Witam serdecznie. Nazywam się Magdalena Życka, jestem certyfikowanym facylitatorem Access Bars, e, praktykiem e, procesów na ciało Access Body Process i chciałam dzisiaj kontynuować rozmowę z Mają Lesińską, do, którą zaprosiłam e, odnośnie podstaw e, Access Consciousness, odnośnie warsztatów szkoleniowych, które będziemy organizować już w kwietniu w Krakowie w Bliss House'ie.
Dzień dobry.
Maju, jak twoje przygotowania?
Dzień dobry. Do Krakowa? Ja jestem pełna ekscytacji, uwielbiam, uwielbiam podstawy, podążanie za tym, co się ukazuje i już się nie mogę doczekać, bo robi się coraz cieplej, a Bliss House Kraków, nie dość, że ja z, z północy, więc na południu jest zawsze cieplej, a ta przestrzeń, ta przestrzeń jest tak kojąca, przepełniona taką energią natury, że ja po prostu odliczam dni.
Tak. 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 No, no, ja się bardzo cieszę. Wiesz, Maju, mam takie zapytania, bo mm, klaruje nam się już grupa, coraz, coraz więcej odważnych <laughs> osób pojawia się, chętnych do wzięcia udziału i spotkałam się z pytaniami odnośnie nowych podstaw.
Hmm. Okej.
I niektóre osoby za, wiesz, tak troszkę stanęły, z, wiesz, z tą informacją, bo tak, bo to wiesz, bo to jest, no jakby nie było, jeżeli pojawi się coś nowego, no to po co mam iść na stare, tak?
Rozkroku. Mhm. Super, że o to zapytałaś. Nie ma czegoś takiego jak stare i nowe podstawy. Podstawy Access Consciousness od lat są niezmienne. Od dziesiątków lat są niezmienne. Informacja o tym, że nowe podstawy jest takim delikatnym, myślę sobie, okej, inaczej. Skąd coś takiego?
No właśnie.
Raz w roku Gary Douglas i doktor Dain Heer, twórcy metody Access Consciousness, bo mówimy tutaj o podstawach Access Consciousness, jestem certyfikowanym facylitatorem Access Consciousness w Polsce i raz w roku Gary i Dain prowadzą globalne podstawy Access Consciousness, na których są, e, ja jako facylitator certyfikowany mam obowiązek być zawsze, <clears throat> ale te są, to są podstawy dostępne dla każdego, który je wybiera. Tak samo jak to podstawy, do których my zapraszamy, wymogiem jest chociaż raz skończona klasa Access Bars. Podstawy te globalne e, e, są trochę droższe, Pomimo tego, że dla powtarzających jest połowa, e, przelicza się to według kursów i um, to nigdy nie jest tak na wprost, że to jest dokładnie taki sam koszt uczestnictwa i to, to są zupełnie inne podstawy. Na globalnych podstawach są, jest ogrom ludzi, setki e, ludzi, może nawet i tysiące, bo też i na online można, to jest raz, raz w roku, kiedy można w podstawach uczestniczyć na online.
Mhm.
I one w tym roku odbywają się w Europie, w Pradze, więc pewnie też bardzo dużo osób pojedzie na żywo, więc tam będzie kilkaset osób na żywo i pewnie kilkaset osób na online, więc energia tych taka globalna się pojawia i fantastyczni Gary Douglas i doktor Dain Heer facylitują, facylitując setki tysięcy osób, e, podążając za tą globalną energią, dokonują niewiarygodnej zmiany, e, ale to nie jest tak jak na podstawach, że nasze indywidualne, jakby tam nie ma przestrzeni do indywidualnej facylitacji, takiej, której ty brałaś udział będąc, tak?
Energii grup. Mhm. Tak, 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 tak.
Więc tu mamy coś zupełnie innego. Niewiarygodne przeżycie. Jeśli macie ochotę, jeśli masz ochotę jechać do Pragi, przeżyć coś takiego ogromnego, to to jest coś niepowtarzalnego. Z doświadczenia wiem, że są osoby, które nie czują się komfortowo w tłumie.
Duży. Tak, tak, tak.
Więc to trzeba podążać za tym, co mi kreuje więcej. Na globalnych podstawach zawsze się coś ukazuje, czego nie było wcześniej. I zdarza się, że podręcznik podstaw jest raz w roku upgrade'owany.
Mhm. Mhm.
Aktualizacja. Pojawia się jakiś proces werbalny, e, e, może jakiś elemental świadomości. E, w zeszłym roku ukazał się proces na ciało Wielkiej Piątki, który było zmiana, e, zmiana, która nastąpiła, ta, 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 ta zmiana następowała przez pół roku.
Piękna piątka, tak.
Mr-, przez kilka miesięcy two-, tworzyły się elementy Wielkiej Piątki i rzeczywiście to nawet nie na globalnych podstawach, to się dokonało w Rzymie na treningu facylitatorów, w którym brałam udział i wtedy został.
To w maju bodajże w tamtym roku, tak?
Tak, a globalne podstawy w zeszłym roku były w marcu, czy nawet w lutym, więc e, dopiero w połowie roku został upgrade'owany, e, podręcznik.
No. Znaczy, no. Połowy roku.
I można by powiedzieć, że coś się zmieniło w podstawach. Doszedł nowy proces.
No, ale bardzo ważny proces.
E, tak, i on jest, on jest i na pewno będzie, ale tutaj też chcę powiedzieć o tym, że dla tych wszystkich, którzy rozważają Kraków, bo termin, bo miejsce, bo spotkanie z nami, być może są osoby, które, którym pasuje to, że ja przyjeżdżam do Krakowa i chcieliby się spotkać, to chciałabym powiedzieć o tym, że dać też takie zapewnienie dla każdego uczestnika, który będzie brał udział w kwietniowych podstawach.
Mhm. Mm. Tak.
Jeżeli cokolwiek w maju pojawi się takiego wow, takiego, co zmieni energię, jakiś dodatkowy elemental się pojawi,
Mhm. To będzie dużym wkładem, tak?
będzie dużym wkładem. My zawsze się łączymy do energii globalnych podstaw, ale też będzie tak, że zrobimy sobie spotkanie online i to mogę od razu powiedzieć.
Tak. Tak.
I tak mam to zaplanowane.
Tak.
Madzia, byłaś na podstawach, wiesz, jak asystuję wszystkim, którzy byli na podstawach dużo dłużej.
Tak. Mhm.
To nie jest tak, że wy wyjeżdżacie i kończy się nasza przygoda.
I nie mam. No, no, to jest...
No chyba że ktoś nie chce, jakby ja nie puszuję, ja nie, ja nie nalegam, ale jeżeli jest taka gotowość, każdej z was, każdego z was um, gdzieś w trakcie tego, co się ukazuje po podstawach, temu towarzyszę. Więc zrobimy sobie po prostu spotkanie i o wszystkim, cokolwiek tam będzie takiego, co wniesie nowe, nową jakość.
No właśnie. Mm. Tak.
To nie zostaniecie bez tego.
No właśnie, Majeczko, bo ja bardzo często koja-, y, korzystam z twoich szkoleń i bardzo chętnie jeżdżę do Sopotu nawet, y, jeśli tam coś organizujesz. I zawsze z takim, y, no z takim, y, ciepłem myślę o tobie, bo, y, jesteś osobą, która ma niesamowitą pojemność na nas, praktyków, i jesteś dla nas do dyspozycji i to jest bardzo cenne. Nie, naprawdę to jest bardzo cenne.
Duża jestem.
<laughs>
Dziękuję, Ma- dziękuję Magduś. E, mm,
Ale chciałam jeszcze powiedzieć.
no to jakby to, to jest też moje doświadczenie. To jest też ta jakość, o którą ja zabiegam.
No.
Mam świadomość intensywności zmian, w których jesteśmy, jeśli sięgamy po zmianę siebie.
Tak.
I to poczucie takiego osamotnienia, które nam czasami towarzyszy, <clears throat> jest przestrzenią, gdzie natychmiast się pojawia lęk, e, albo jakieś poczucie winy, albo odpalają nam destruktywne implanty, wkurw, złość.
Odpalają nam po prostu różne. Tak. Tak.
Ja to wszystko pierdzielę, nie nadaje się, dałam się, nie wiem, naciągnąć, po co mi to, po co mi te rewolucje?
Tak.
I to jest normalne. Ja też tak miałam. I Moment, kiedy jakby poczucie tego, jak wiele musiałam zaangażować w to tych narzędzi i tak, żeby się tak dźwigać, pomyślałam sobie, jakby to było, gdybym mogła być wkładem dla tych wszystkich, którzy chcą wyjść szybciej ponad to.
Tak.
Dlatego mam taką uważność yy, i po prostu, jeśli ktokolwiek jest gotowy i chce, to ja jestem. I są osoby takie, które to dostrzegają i, i z tego korzystają, więc wiesz, jak to jest.
Tak.
Więc na pewno, na pewno, na pewno, jeżeli cokolwiek się pojawi takiego po podstawach, e, co poczujecie z ciekawością, albo też ja mm, sama doświadczę na globalnych. Dlaczego nie?
To się z nami podzielisz, ja wiem o tym. Tak, tak, ja wiem o tym i ja, ja, ja już jestem, mogę powiedzieć, na y, powtórce podstaw.
Oczywiście.
Już nie mogę się doczekać, bo, bo to jest tak, że za każdym razem słyszymy i jesteśmy w innym miejscu. I, i pomimo tego, że, że to z nami jest, to będąc y, w energii grupy, zadziewa się więcej. I też jesteśmy na więcej gotowi.
I to jest też, mhm. I to jest też tak, e, e, to co wyróżniają właśnie te globalne podstawy od takich podstaw, e, em, w tych takich mniej, mniejszych grupach, e, to jakby przyjrzenie się każdemu aspektowi poruszanemu w podręczniku.
Takich grupów, takich, tak, tak, tak.
Wszystko przechodzimy tam.
Tak, tak, tak.
W różnych konfiguracjach, w różnych kolejnościach, bo to, tak jak powiedziałam podczas naszej poprzedniej rozmowy, że zawsze podążam za energią grupy. Nie ma planu, on się tworzy w tak zwanym międzyczasie.
No nie. Mhm.
I to jest też ten taki dodatkowy element.
Mhm.
Na globalnych podstawach nie przechodzimy całego podręcznika, co nie oznacza, że, tak jak powiedziałam, ta globalna energia zmiany jest zupełnie czymś innym. Dostajecie podręcznik, gdzie oczywiście mamy szansę sobie e, e, przeczytać, przejść i w ogóle, więc to wszystko zależy, na czym nam zależy, na czym nam zależy i po co sięgamy.
No właśnie.
Zadawajcie pytania, jeśli to wybiorę, jak będzie wyglądało moje życie za pięć lat, gdzie macie lekkość. Pamiętajcie, że e, podstawy Access Consciousness są dla osób, które już były po barsie. Jeśli jeszcze nie byłeś, sięgaj, Madzia w Krakowie, ja w Sopocie, czy gdziekolwiek.
Tak. Tak. Ale Maja jest w Wieliczce też, także my jesteśmy do dyspozycji.
Ja będę też na początku, tak, kwietnia w Wieliczce.
No.
Chodzi mi o to, że na, par, na, na, na klasie Access Bars uczycie się już podstawowych narzędzi i łatwiej Wam później jest podążać za tą tak zwaną lekkością. Lekkość w ciele oznacza prawdę.
Tak.
Ciężkość zawsze kłamstwo.
Kłamstwo.
Więc zadawaj pytania, czy globalne podstawy będą dla mnie wkładem? Prawda tak, prawda nie.
Czy bardziej na tym etapie mojego życia potrze-, potrzebuję doopiekowania siebie tutaj, żeby ktoś mnie widział i żebym ja była, e, nie jedną z tłumu, tylko żebym to była ja, której, e, e, która będzie miała szansę spojrzenia sobie w siebie. Więc to jest tylko o tym. Nie ma dobrze ani źle. Najważniejsze, żebyśmy nie wciągali się w, w taką, e, nie szli za tym tłumem,
Tak.
bo wszyscy wybieramy, bo wszyscy idą, e, i to, to jest jakby, to pięknie pokazuje to, w czym jesteśmy całe życie. O, idziemy na wiec, teraz wszystkie rę-, ręce na pokład, bo tysiące ludzi skandują i jest zmiana. Jeśli tobie to pracuje, super, ale nie wybieraj czegoś tylko dlatego, że ktoś mówi, idź, bo to będzie super, bo to będzie wow, bo to będzie grube.
Tego nie czuję.
Okej, zadaj sobie pytanie, co ty o tym wiesz? I podążaj za sobą.
No to, to właśnie tak. To właśnie, co Maju mówisz, to, to jest, y, takie clue, które ja wyniosłam ze swoich podstaw, że zaczęłam, e, tworzyć relację samą z sobą opartą na pięciu elementach. I to jest dla mnie klucz i to jest dla mnie ogromne. Ja się wzruszam, jak o tym mówię, bo, bo ja teraz jestem w tym momencie, kiedy ja, e, tą relację z sobą, e, dopiero stworzę, tworzę.
Tworzę, bo to się tworzy cały czas.
Także tak, to się tworzy cały czas.
Pięć elementów, o których Madzia wspomniała o pięciach, pięciu elementów. Pięć elementów intymności. O tym mówimy na podstawach. To zmieniło też moją relację ze sobą. Świadomość do nas przychodzi poprzez ciało. Jeśli nie mamy ze sobą komunii, ze sobą relacji, nie szanujemy siebie, nie jesteśmy w stanie zbudować żadnego innego związku opartego na szacunku, ale też tak naprawdę nie jesteśmy w stanie zaprosić świadomości do swojego życia, czyli tego wiedzenia.
Mhm. Tak.
Ktoś powie intuicji, kwestia nazewnictwa. Ta intuicja, ta świadomość do nas szepcze każdego dnia, ale sekundę później wchodzi umysł.
Mhm.
Nie wydawało ci się. Nie, on powiedział, to jest, takie jest.
<laughs>
Jakby to było, gdyby wybierając podstawy Access Consciousness, otworzyć się na tą relację ze sobą, spostrzec, jak wiele w moim życiu się zmienia, kiedy wchodzę w przestrzeń siebie, ze sobą. To jest pierwsze. Ja i moje ciało. A dopiero wtedy cała reszta się układa zupełnie inaczej.
Czekaj. Dokładnie.
Tak, pięć elementów intymności rozwaliło moje dotychczasowe życie oparte na jednym wielkim bullshicie.
Na próbie stawania przed lustrem, mówienia sobie kocham cię, a tu się gotowało, bariery rosły, moje ciało się napinało. Dlaczego? Bo ja mówiłam to z głowy.
Głowa. Jest czucie.
To było kłamstwem. Moje ciało się natychmiast ode mnie separowało. Nic, co forsujemy i siłowo, tylko dlatego, że ktoś nam mówi, nie wiem, pisz dziennik wdzięczności, mów sobie przed lustrem, kochaj się, wstawaj codziennie o piątej rano, rób to, to i to, zmieni się twoje życie.
Tak.
Nie masz przestrzeni pięciu elementów intymności, szacunku, zaufania, wdzięczności, ale niewytrenowanego, takiego wyj-, takiego z-, strzewi, jak ja to mówię, to to nie pracuje.
Obnażenia, tak. Tak, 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 dokładnie.
I tym są podstawy Access Consciousness. Kochani, nie mogę się doczekać. Kraków bardzo zaprasza. I to będą też, e, podstawy, które właśnie tam bardzo mocno zaprosimy przestrzeń ziemi, komunii z ziemią. Em, na pewno zrobimy spacer dla ziemi. Będziemy korzystać z tego zielonego zakątka.
Tak. Mhm.
E, w Bliss House'ie możesz nocować, e, w ramach podstaw.
Tak.
Mm, są osoby, które nie będą z tego korzystały i to też jest okej, e, ale jest taka możliwość, jeśli masz ochotę przy te trzy dni, te trzy i pół dnia być ze sobą, e, w tej przestrzeni podstaw, wykorzystując też cały arsenał, e, natury dla siebie, to jest taka możliwość, kochani.
Tak.
Skorzystajcie z tego, bo to jest niewiarygodny dar, jakim wkładem natura, ziemia jest dla nas w trakcie tych procesów, więc tam będą też zupełnie inne rzeczy dodatkowe, które ja znam, które mi pracowały, e, które zaproszę do przestrzeni w tej tak zwanym pomiędzyczasie.
Tak.
Będziemy podstawy, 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 ale jest dużo przerw, dużo takiej potrzeby regeneracji i relaksu, e, i będziemy angażować, i będziemy angażować to w przestrzeń, w której będziemy, więc zapraszam Cię bardzo serdecznie.
Tak. Z których trzeba skorzystać. Tak, dokładnie.
Magdalena, która tutaj zaprosiła mnie do rozmowy, dba tam o cały anturaż, anturaż organizacyjny.
Organizacja. <laughs>
Możecie pisać do Mai, jeśli macie pytania.
Tak.
Jesteśmy i odliczamy już dni do tego spotkania, bo to będzie inny wymiar podstaw.
Jesteśmy.
Każde podstawy są wyjątkowe, każde są inne, ale jeśli czujesz te południe Polski, ten Kraków, ten koniec kwietnia, tą przestrzeń.
Mm. I jeśli czujesz Maję Lesińską, <laughs> to zapraszamy. I ja właśnie, wiesz co, jeszcze w kilku słowach chciałam tak powiedzieć, dla kogo to jest.
Dobrze?
Ja sobie tak tutaj napisałam. Dla tych, którzy zawsze wiedzieli, że można inaczej, dla tych, którzy zawsze wiedzieli, że można szybciej, dla tych, którzy zawsze wiedzieli, że można lżej i dla tych, którzy zawsze wiedzieli, że życie to świetna zabawa, radość i przygoda. Dlatego zapraszamy na tą przygodę wspólnie.
Kochanie się w życiu, zakochanie się w życiu i nie szukanie w sobie niepoprawności, tylko odkrywanie daru, jakim jesteś, właśnie takim, jakim jesteś, to są podstawy.
Wymówek.
Jej, a moje ciało aż, za, z, aż z ekscytacji się zatrzęsło. Dziękuję, Magdalenko, za tę rozmowę i do zobaczenia już niebawem.
Dziękuję bardzo za twój czas.
Dziękuję.
Buziaki.
Dziękuję.